Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do gry Europa Universalis 4. W tym poradniku chcę wam przedstawić, jak zrobić własne państwo. Przykładowo, mamy tutaj Belgię, której tak naprawdę nigdy nie zobaczymy w grze. Mamy jej flagę, a więc dobra, co zrobić, żeby było właśnie takie państwo? Pierwsze, co musimy zrobić, to mieć państwo, które podmienimy na dany kraj. Przykładowo, tutaj mamy Czechy, to musi być Słowacja. A więc mamy już tereny gotowe. Te tereny przejmie Słowacja. Tylko musimy mieć jeszcze kraj, który zostanie zamieniony na Słowację. W tym przypadku będzie to Kraków. Na przykład, jeśli chcemy zrobić Białoruś, to wtedy mamy tutaj tereny, załóżmy Białorusi. I tylko potrzebujemy kraj, który będzie podmieniony. W tym przypadku byłaby to Litwa. A więc dobrze, kiedy już mamy gotową Słowację, znaczy tereny i państwo, które można podmienić, teraz wystarczy troszkę programować, aby zamienić państwo. Przykładowo, jeśli będzie można w każdym razie dodać własne państwo, tylko po pierwsze musielibyście się dużo męczyć, musielibyście programować, musielibyście zmieniać dane lata, całą grę po prostu byście musieli zmieniać, a to nie o to chodzi. Ja was nauczę, jak podmienić grę. A więc zaraz się widzimy. Niestety nie udało mi się znaleźć w tym całym spisie krajów Krakowa. Nie wiem dlaczego, ja się wciąż dziwię, że ta gra mi działa. Ale nie martwmy się tym i podstawmy tu inne państwo. <clears throat> Przykładowo znalazłem państwo Kochin. Takie mało znane, takie nie ma nawet takiego państwa jak Kochin. Kochin, nie umiem tego nawet powiedzieć. Więc nawet jeśli podmienimy, to nic się nie stanie. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście wpisać, wejść w dane państwo, czyli automatycznie tutaj będzie Kochin. Kochin. A więc dobra. Kochin musi przejąć tereny Słowacji, czyli Szepes, Poszony, Zemplen. Poszoby to Bratysława. Przynajmniej tak mi wyskoczyło. A więc wpisujemy. Aha, nie ten przycisk. Wpisujemy own i oczywiście wpisujemy dane państwa, czyli w tym przypadku Szepes 154. Teraz będzie Zemplen 162 i teraz Poszony 1772. Jak widać, przejął wszystkie te tereny. Odczekamy jeden dzień i oczywiście już jest na terenach obecnego Krakowa. Co teraz zrobić? Trzeba się tylko pozbyć jeszcze tego terenu. A więc wpisujemy tak GBR, czyli jesteśmy Wielką Brytanią i teraz wpisujemy OWN. Teraz musimy przejąć Kochin, czyli 535, 535, Enter i przejął dany teren.
Za chwilę stolica powinna się zmienić gdzieś tutaj. O, jak widać, stolica poszła do Szepes. A więc co teraz robimy? Jak widać, już dane państwo tutaj jest, nie ma żadnych wasali, więc problemów żadnych nie ma. Teraz już wystarczy pójść i zacząć programować. Kiedy już zapisaliśmy tą grę, co wcześniej, kiedy już jesteśmy gotowi na przyjęcie Słowacji, potrzebujemy jeszcze trzech programów. Pierwszy do czytania C++, w tym przypadku dev C++, drugi program do czytania plików TGA, czyli w tym przypadku GIMP, później wytłumaczę, o co chodzi. I trzeci program oczywiście do czytania folderów, czyli po prostu program Windows. To na szczęście mamy i nie musimy się niczym martwić. Dobrze, wchodzimy w dokumenty, Paradox Interactive i Europa Universalis 4, lokalizacja, tutaj localization i countries. Oczywiście to otwieramy za pomocą dev C++, countries i oczywiście mamy wszystkie państwa. Będziemy potrzebowali zamienienie Kochin. Niestety tutaj się nie znajduje i będziemy musieli jechać w dół. Tutaj jak widać, o, gdzieś tutaj powinno jeszcze, chwileczkę, o, mamy Kochin. Pierwsza linia, czyli kolumna, pierwsza kolumna, o przepraszam, pierwsza kolumna informuje nas, jaki dany kraj ma tag, a po prawej nazwę państwa. A więc mamy tutaj, gdzie jest koc, czyli po prostu Kochin. Tutaj, gdzie mamy Kochin, między tymi cudzysłowiami musimy wpisać dane państwo. Przykładowo chcemy Słowację, czyli S, Ł, O, W, C. Czyli mamy Słowację. Słowacja, bo to oczywiście na mapie będzie widziane. Ale jeśli myślicie, że to już koniec, jesteście w błędzie i to bardzo dużym. Czemu? Ponieważ gra nie czyta polskich znaków. Niestety nie wiadomo dlaczego. I takie słowa jak ły, on, u nie po prostu nam nie przeczyta. I co trzeba zrobić? Szukamy gdzieś sobie w państwach różnego rodzaju. Oczywiście jeśli macie spolszczoną wersję, będziecie to łatwiej. I macie tutaj, i szukam po prostu państwa na literę ły. I na przykład, która ma w sobie literę ły. I na przykład Bułgaria. Tutaj mamy. I chodzi o to, że czasami przed różnymi literkami polskimi trzeba wpisać takie dziwne A. Jak właśnie teraz zaznaczyłem. Kopiujemy to Ctrl-C i schodzimy do naszego Kochina, czyli do Słowacji, która teraz już jest. I tam między gdzie stoły, w Ctrl-V i mamy Słowację. Tak powinien wyglądać zapis Słowacji. Ale to jeszcze nie koniec. Tutaj mamy adnotację, czyli bez tego prawdopodobnie nam nie zadziała, albo wyskoczy nam błąd i wszystko zepsujemy. I będziemy musieli na nowo wgrywać grę.
Mamy tutaj koc, koc ADJ. Niestety tu zrobiłem pewien błąd i dlatego tu powinno być jeszcze ny. O, i teraz mamy wszystko w porządku. Mamy koc, adnotacja do gry, albo przynajmniej tak to działa, na zasadzie adnotacji. I tutaj mamy Kochin. Tutaj musimy znowu wpisać Słowacja. Tylko żeby już nie było błędów, bierzemy Ctrl-C i teraz między gdzie jest Kochin, gdzie jest Kochin, wklejamy Ctrl-V i mamy Słowację. Plik, zapis wszystko i to by było na razie z nazwy państwa. Kiedy włączyliśmy grę, wchodzimy gra pojedyncza, na zapis oczywiście i jak widać już na samym początku wyskakuje Słowacja. Idziemy na teren Słowacji i mamy państwo Słowacja. Jak widać jest dobrze. Ale chcę wam pokazać ten błąd. Jak mówiłem, jeśli piszecie samo ły, czyli tak jak po polsku, wyskoczy wam takie coś. I będzie pisało W, znak zapytania, ochy. Czyli jakby ktoś chciał przeczytać, to ciężko raczej. Trzeba być bardzo ostrożnym, kiedy się zmienia nazwy, ponieważ mogą wam wyskoczyć później tagi i będzie pisało FRA, GBR, SPA, ITA i będzie tak dalej, albo PLC. Ale co jeszcze? Mówimy, ale Słowacja przecież nie ma takiej flagi. Ta flaga jest zła, nie chcemy jej. Już zaraz pokazujemy. Na razie jedna połowa naszego zadania została wykonana. Teraz musimy zrobić flagę, a więc teraz zajmijmy się zrobieniem flagi. Do tego już nie będzie nam potrzebny Dev C++, dlatego go zamykamy i będzie nam teraz potrzebny GIMP. A więc wchodzimy w dokumenty Paradox Interactive, Europa Universalis 4, GFX, Flags i tutaj mamy 4 pliki graficzne TGA. Niestety Paintem nie da się go przerobić, a dlaczego? Nie wiem, ale po prostu w tych plikach graficznych są zapisane wszystkie flagi danego państwa, danych państw. Można tutaj zauważyć naszą flagę Belgii. Bardzo tam nasza, tą co przerobiłem. Ale dobra, tu nie ma Kocina. Tutaj też nie ma Kocina. A tutaj jest. A więc kiedy odkryliśmy, gdzie jest Kocin, takim zwykłym programem graficznym włączamy Gimpa. Będzie nam do tego potrzebny, żeby do przerabiania. Pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście mieć flagę danego państwa, w tym przypadku Słowacji. A więc wklejamy, edycja, wklej. Kiedy mamy już w schowku daną flagę, to ją wklejamy. Tutaj przenosimy trochę na bok i oczywiście zmniejszamy.
Wybaczcie trochę, ale rzadko używam, dopiero się uczę korzystać z Gimpa. Niestety do tego poradnika dopiero się uczę. Wczoraj wieczorem dopiero zainstalowałem go i się uczę. A więc, żeby nie było, trochę jestem taki nieogarnięty w tym, dlatego nie bądźcie źli na mnie. A więc teraz powiększamy, jeszcze przenosimy i musimy dokładnie, bardzo, bardzo co do milimetra ustawić. No tak trochę jeszcze bardziej na północ. Chociaż, dobrze, na północ. Już jest nasza flaga ustawiona. Ktoś powie, ale no proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, to jest jeden milimetrzyk wystający. Zaraz wam wytłumaczę, dlaczego to nas nie interesuje. Kiedy już mam wszystko gotowe, dajemy plik wyeksportuj, nie zapisz, tylko wyeksportuj, wyeksportuj. Flag ty już istnieje, zastąpić go, zastąp. Kiedy już zastąpiliśmy, nie kompresujemy, bo może nam to popsuć grę. Wyeksportuj. I kiedy już mamy wszystko wyeksportowane, włączamy grę. A więc kiedy już dokonaliśmy zmiany flagi, dokonaliśmy zmiany nazwy, oczekujemy na nasz wynik. A więc włączamy grę pojedynczą i jak widać, pięknie wszystko się zmieniło. Słowacja ma swoją flagę, ma swoją nazwę, ma swoje nawet tereny, swoje prawdziwe tereny, Zemple, Szepes, Poszony, swoją flagę. A jak włączymy grę, widać, że możemy grać, nie ma żadnych błędów, bugów czy czegokolwiek. Jest jedna sprawa. Kiedy robicie albo dajecie cudze tereny, na przykład Kochin, tak jak ja teraz dałem tereny Krakowa, znaczy to były tereny Austrii, bo była taka wielka Austria. To były tereny Austrii, więc jak przyjął Kochin tereny Austrii, to oczywiście te tereny nie są jego i mogą wyskakiwać rewolty, tak jak w Serbii, tak jak w Korsyce, tylko Korsyka chyba była francuska, tylko jakieś tam wojny, i tak jak w Czechach. Aby to naprawić, wciskamy Stability and Expansion i Manage i tutaj Make Core. I oczywiście mamy za mało administracyjnych punktów, ale od czego są kody? Wpisujemy kody i klikamy wszystko na Make Core. Patrzymy, kiedy dane, a wiecie, o co chodzi, się zakończy. 2 11 lipca drugiego roku. Wpisujemy datę 2.08.01. Enter. Jak widać, mamy sierpień i wszystkie nasze prowincje stają się narodowymi. I już teraz nie będzie rewolt, będzie bardzo mało, tylko będą się narzekać. Jeszcze co tu można zmienić, to pozmieniać sobie religie narodowe, ale to już później można się tym zająć. Bezproblemowo. A więc to by było na tyle i żegnam. Mam nadzieję, że wam pomogłem.